Jarosław Kaczyński zapowiada, że PiS niebawem ogłosi swojego kandydata na premiera. I oprócz najważniejszego pytania, kto będzie tym kandydatem, padają również inne. Czy to dobra decyzja, biorąc pod uwagę, że do wyborów zostały jeszcze dwa lata i czy zatrzyma to wewnętrzne spory w PiS? O tym wszystkim w moim komentarzu. Piotr Matczuk, Taktyka Polityki, zapraszam. O tym, że Prawo i Sprawiedliwość ma pokazać swojego kandydata na premiera, przyspieszyć działania, skupić się na prekampanii i na wyborach, które czekają nas w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, mówiło się nie od dziś. No i teraz Jarosław Kaczyński potwierdził te plotki.
Ukrywam, że ja już we własnej głowie, czy tak jak to się też mówi w sercu, in pectore, wyboru dokonałem. Nie będę teraz mówił, o kogo chodzi, ale no ten wybór już został wykonany, bo po prostu jest ktoś, kto wydaje się odpowiadać tym wymogom, które dzisiaj są i które właśnie dotyczą sprawy odpowiedniego zwrócenia się do prawicowego elektoratu, czy patriotycznego elektoratu.
Po tej wypowiedzi prezesa PiS rozgorzała dyskusja, kto będzie tym kandydatem. Ja praktycznie codziennie rozmawiam z politykami PiSu i ta lista nazwisk, ta giełda nazwisk robi się coraz ciekawsza, przede wszystkim dlatego, że robi się coraz węższa. Ale o konkretnym nazwisku i o personaliach to może pod koniec tego materiału, bo są jeszcze inne pytania, równie ciekawe, dotyczące tej koncepcji. No bo do wyborów został szmat czasu. Niecałe dwa lata w polityce to jest wieczność, może się wydarzyć jeszcze wiele, ale przede wszystkim pytanie jest takie. Jeżeli PiS dzisiaj wystawi kandydata na premiera i ruszy z taką prekampanią, z takimi intensywnymi działaniami, to czy wystarczy tej energii Prawu i Sprawiedliwości, żeby podtrzymać temperaturę sporu, podtrzymać temperaturę dyskusji politycznej? Czy to się wszystko za szybko nie wypali, bo do prawdziwej kampanii zostało jeszcze sporo miesięcy i za wczesne wystawienie kandydata według wielu może go spalić, a przede wszystkim może spalić samą kampanię. Z drugiej strony w tej dyskusji pojawia się głos przeciwny. Ostatnie miesiące PiSu to jest niestety marazm. Partia nie wykorzystuje odpowiednio szans, które jej się trafiają, nie wykonuje wielu codziennych działań. Ta polityka jest taka reaktywna i zbyt wolna, zbyt mało dynamiczna. Wielu zarzuca PiSowi, że niedostatecznie recenzuje Tuska, że nie wchodzi w wiele tematów, które jej uciekają. No i argumentem za ogłoszeniem teraz kandydata na premiera jest właśnie ten fakt. PiS przyspieszy, jeżeli zacznie kampanię, jeżeli, jeżeli zacznie promować tego kandydata, jeździć po kraju, powoła jakiś pseudosztab, jakiś presztab tej kampanii, no to zintensyfikuje działania i tego teraz partii potrzeba. Ja się skłaniam do tego drugiego zdania w dyskusji. PiS nie może czekać, PiS nie ma czasu, nie może pozostawać w tym marazmie w nieskończoność, a kolejne miesiące takiego średniego działania, takiego powolnego działania jeszcze bardziej partii zaszkodzą. Widzimy trend w sondażach mniej więcej od pół roku, że Prawo i Sprawiedliwość spada w badaniach. Ros, rosły partie prawicowe, takie jak Konfederacja, jak Konfederacja Grzegorza Brauna. Teraz Konfederacja Mentzena i Bosaka nieco zwolniła. No i na tej apatii dwóch głównych partii politycznych z prawej strony, PiSu i Konfederacji, zyskuje partia Grzegorza Brauna. Sam Grzegorz Braun nie musi za wiele robić. On wystarczy, że jest. Jest jako wyrazista alternatywa dla reszty sceny politycznej z prawej strony. I to już mu wystarcza. I to sprawia, że wielu obrażonych, zniesmaczonych, zmęczonych obecną polityką wyborców prawicowych idzie właśnie do niego, a nie do Prawa i Sprawiedliwości czy Konfederacji Mentzena i Bosaka. Drugie pytanie, które się nasuwa w kontekście ogłoszenia kandydata na premiera, to jest kontekst wewnętrznych walk w PiSie. Mniej więcej od końca ubiegłego roku rozgorzała w PiSie wojna frakcyjna i ona nabiera coraz większego tempa. Na chwilę została zastopowana przez święta Bożego Narodzenia. Potem Jarosław Kaczyński próbował spacyfikować te wewnętrzne spory. Po nowym roku wyszedł na taką konferencję ze wszystkimi politykami PiSu z różnych frakcji. Powiedział, że koniec tych, tych waśni, koniec tych walk, bo trzeba działać wspólnie przeciwko Donaldowi Tuskowi. No ale każdy, kto siedzi w polityce, wie, że takie działania niewiele przyniosą rezultatu, bo frakcje nie zatrzymają swojej walki. One mają pewne cele, ta walka z czegoś wynika i nie da się jej tak zatrzymać po prostu hasełkiem wstrzymujemy spory. A jak narysujemy sobie taką wewnętrzną mapę sporów w PiSie, no to ta mapa wydaje się dosyć prosta, bo z jednej strony jest Mateusz Morawiecki i jego środowisko, a z drugiej strony jest nie jedna frakcja, a raczej związek taktyczny wszystkich, którzy są Mateusza Morawieckiego przeciwnikami. W mediach tą grupę antymorawiecką nazwano maślarzami, no ale mniejsza o nazwę, bo to nie jest istotne w ogóle w tym, w tej kwestii. Ważne jest to, że nie jest to żadna strategiczna frakcja. Wszyscy przeciwnicy Mateusza Morawieckiego, nawet jeżeli między sobą są bardzo odlegli i w ogóle im nie po drodze razem, razem jeden z drugim, no to zawiązali ten związek taktyczny, który ma się Mateusza Morawieckiego pozbyć. A nad tym wszystkim jest Jarosław Kaczyński, który realnie chce tą wojnę zatrzymać, bo on wie, że ona nie służy nikomu, a już zwłaszcza nie służy partii Prawo i Sprawiedliwość. Bo wyobraźmy sobie taki teoretyczny scenariusz, że na przykład Mateusz Morawiecki wychodzi z PiSu i wielu by to pewnie ucieszyło, maślarze byliby zachwyceni, no ale w sondażach PiS by stracił, bo mainstreamowe media od razu spompowałyby nową partię Mateusza Morawieckiego, dałyby temu środowisku kilka, może nawet dziesięć procent, no a ten wynik odjęłoby od wyniku PiSu, więc w sondażach PiS zjechałby na jakieś dwadzieścia, a może nawet poniżej dwudziestu procent, co przed wyborami, które już za kilkanaście miesięcy, no byłoby tragiczną informacją dla Prawa i Sprawiedliwości. No więc w zamyśle szefa PiS ogłoszenie kandydata na premiera ma nie tylko przyspieszyć działania partii, ale również spacyfikować tą wewnętrzną wojnę. Te frakcje będą miały utrudnione działanie, kiedy będzie już jeden kandydat, jeden cel, cała uwaga zogniskuje się na kampanii tego kandydata, no to trudniej jest się nawzajem atakować, bo wtedy sabotuje się kampanię całej partii. No i taki jest pomysł Jarosława Kaczyńskiego. Przede wszystkim zdynamizować działania partii, a po drugie sklinczować trochę te frakcje, we wzajemnym się podgryzaniu. No i tutaj dochodzimy do ostatniego pytania, tego, które interesuje wszystkich najbardziej. Kto miałby być tym kandydatem? Bo wymagań wobec takiego kandydata PiSu jest sporo. Przede wszystkim to musi być tak zwany kandydat kampanijny. Polityk, który jest w stanie udźwignąć trud kampanii, która wcale nie jest lekka, biorąc pod uwagę, że ma trwać prawie dwa lata. To musi być polityk tak zwany wiecowy. Ktoś, kto jest w stanie zdobyć serca wyborców, ponieść tłum, dobrze przemawiać i być taki plastyczny, erystyczny, bardzo sprawny medialnie. Już biorąc pod uwagę te dwa warunki, no to jest ciężko, bo takich polityków w PiSie wielu nie ma. Ale ten polityk, przyszły kandydat na premiera PiSu, musi mieć jeszcze jedną cechę, moim zdaniem najważniejszą. To musi być polityk, który, mówiąc w przenośni, odbije prawą stronę. Tych wyborców, którzy są obrażeni na Prawo i Sprawiedliwość i decydują się zostawać w domu, nie iść na wybory, ale również tych, którzy z Prawa i Sprawiedliwości przeszli do Konfederacji, czy do Konfederacji Grzegorza Brauna. To musi być wiarygodny dla nich. To musi być taki kandydat, jakim w pewnym sensie był Karol Nawrocki, który już w pierwszych swoich wypowiedziach, w pierwszych swoich działaniach zdobył sympatię prawicowych wyborców i już mniej więcej w marcu, kwietniu zeszłego roku było widać, że on zdobywa tam wyborców. Po wyniku wyborów prezydenckich widzieliśmy, że tak naprawdę zawładnął tą prawą stroną, bo w wyniku Karola Nawrockiego około pięćdziesiąt procent to byli wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, ale reszta to byli inni prawicowi wyborcy. Wyborcy Konfederacji, wyborcy Konfederacji Grzegorza Brauna i wyborcy PiSu, którzy są od pewnego czasu obrażeni i nie chodzą na wybory. I tej grupy obrażonych wyborców PiSu nie możemy lekceważyć, bo wychodzi na to, że ona jest spora. Zwłaszcza jeżeli porównamy wyniki wyborów w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy PiS wygrał, i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy PiS również wygrał, ale władzę stracił. Od roku dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego frekwencja wyraźnie wzrosła, a wynik PiSu, wynik PiSu był słabszy. W roku dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy wygrywali, zdobywali ponad osiem milionów głosów, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim ledwo przekroczyli siedem i pół miliona. Coś się z tymi wyborcami stało. No i część analityków pewnie powie, że ci wyborcy oddali głos na inne formacje, chociażby na Konfederację. Ale jak przyjrzymy się już wynikom w konkretnych okręgach, to jednak tak to nie wygląda, bo Konfederacja nie wzrasta w tych okręgach tak, jak PiS traci. W wielu tych okręgach PiS stoi w miejscu między wyborami dwa tysiące dziewiętnastym a dwa tysiące dwudziestym trzecim, mimo wzrastającej frekwencji, a Konfederacja rośnie tam nieznacznie, więc można zakładać, że ci wyborcy po prostu zostali w domu. Trudno się tym wyborcom dziwić, bo druga kadencja PiSu mogła być dla nich zawodem. Najpierw było błędne podejście do pandemii, potem dość naiwna polityka wobec Ukrainy, a zwłaszcza ukraińskiej imigracji, kamienie milowe narzucane przez Unię Europejską, W nadziei, że jak PiS będzie się na to zgadzał, to Unia odblokuje K P O. W rezultacie nie uzyskali nic, a musieli iść z Unią Europejską na kompromisy, których ich elektorat nie akceptował. Kandydat na premiera, którego zamierza ogłosić Jarosław Kaczyński, będzie musiał się z tymi problemami zmierzyć. Będzie musiał przekonać prawicowych wyborców, że te czasy się skończyły, że on rozumie te błędy i już ich więcej nie powtórzy. No i dochodzimy do nazwisk. W ostatnich dniach wielokrotnie rozmawiałem z wieloma politykami PiSu z różnych frakcji i ta giełda mocno nam się zawęziła. Są na niej trzy postacie. Europoseł Tobiasz Bocheński, mniej znany polityk PiSu, swego czasu startował na prezydenta Warszawy i uzyskał kiepski wynik, ale od tego czasu zrobił ogromne postępy. Widać, że temu gościowi się chce. Pracuje nad swoim rozwojem. Z każdym dniem, z każdym tygodniem jest lepszy w mediach, lepszy narracyjnie. Widać, że chce gryźć trawę. To ważna cecha u kandydata na premiera, zwłaszcza że kampania ma trwać prawie dwa lata. Jemu musi się chcieć. On musi walczyć. Tobiasz Bocheński gwarantuje takie podejście. Na liście jest też Przemysław Czarnek, były minister edukacji, traktowany jako prawicowe skrzydło Prawa i Sprawiedliwości. To widać po jego wypowiedziach, ale przede wszystkim po komentarzach prawicowych wyborców. On trafia w ich oczekiwania. Obaj ci politycy zaliczani są do frakcji maślarzy. Tutaj jest problem, bo środowisko Mateusza Morawieckiego już zaczęło puszczać sygnały, że jeżeli któryś z nich zostanie tym kandydatem, to oni wyjdą z partii. Ale na liście jest jeszcze trzecia postać i tutaj tajemnica. Bo w ostatnich dniach zaczęło się mówić, że Jarosław Kaczyński zaskoczy wszystkich i wybierze kandydata, o którym Amerykanie mówią out of the box. Miałby być to ktoś spoza pudełka, czyli ktoś spoza listy liderów Prawa i Sprawiedliwości. Zaskoczenie. Ktoś świeży i nowy. Coś w stylu zagrania sprzed ponad roku, kiedy Jarosław Kaczyński zdecydował się, żeby to Karol Nawrocki startował na prezydenta. Kandydat PiSu był wtedy szerzej nieznany i był zaskoczeniem. Tak naprawdę kojarzyli go tylko ci, którzy interesują się polityką na co dzień. Ale szersza publiczność nie wiedziała, kim jest Karol Nawrocki, szef I P N-u. Taki ruch Jarosława Kaczyńskiego na pewno byłby zaskoczeniem, ale dzisiaj w tej orbicie wpływów Prawa i Sprawiedliwości nie widać takiej osoby. Na razie znamy plan Jarosława Kaczyńskiego. Ogłosić premiera, przyspieszyć, zintensyfikować działania, a jednocześnie spacyfikować walkę frakcji w partii. Ten plan może być początkiem drogi do sukcesu, oczywiście, jeżeli wszystko się w nim uda. A następne dni pokażą nam, czy ta giełda nazwisk kandydata PiS na premiera się poszerza, czy zawęża, o czym oczywiście będę Państwa informował.